Cześć, jestem Cyprian z jemsushi.pl. Jeżeli oglądasz ten filmik, to prawdopodobnie bierzesz udział w akcji Zroluj skarpetkę. Chciałem Ci pokazać, jak my je rolujemy. Najprawdopodobniej dostałeś od nas takie oto pół Twojego prezentu świątecznego. Jest to jedna zrolowana sushi skarpetka, która dzisiaj po rozrolowaniu wygląda tak. Jej ponowne zrolowanie jest naprawdę bardzo proste. Zobacz, wystarczy, zaczynając od palcy, po prostu zwijać skarpetkę i dalej ściągacz zawinąć z obu stron. Jeżeli uda Ci się takie coś zrobić, zrób zdjęcie lub nagraj filmik i wrzuć na Facebooka i Instagram z hashtagiem zroluj skarpetkę. Wtedy my dowiemy się, że udało Ci się to zrobić i dzięki temu wyślemy jedną parę skarpetek dla osób potrzebujących, również dzieci z domu dziecka. A Ty? A Ty dostaniesz od nas drugą połowę Twojego sushi prezentu. Na koniec mamy dla Ciebie również małą niespodziankę od jemsushi.pl. Jest to minus 20% na zakupy w naszym sklepie. I uwaga, każde 20 wydane złotych to kolejna para skarpetek dla osób potrzebujących, którą będziemy wysyłać. Już naprawdę na koniec, w imieniu jemsushi.pl, firmy ProGraphics oraz Poczty Polskiej i firmy Zoxy, chciałem życzyć Tobie i Twoim współpracownikom wszystkiego najlepszego z okazji zbliżających się świąt. Dużo szczęścia i zdrowia. Trzymajcie się. Cześć!